Się Zygmunt Makowski. Obrońcy krzyża. Krzyż jest wartością moralną, etyczną, od tysięcy lat religią Polski, świata. Brońcie krzyża od Giewontu do Bałtyku. Jan Paweł drugi, papież Polak, Zakopane Krzeptówki. Na krakowskim przedmieściu w Warszawie przeciwnicy krzyża twierdzą, że katolicy to terroryści, grożą potępieniem, straszą ogniem i wiecznym piekłem. Przychodzą często pijani, naćpani. Kpią z kultury i sztuki wiekowej naszych praojców, swoich rodziców. Tysiące świątyń, zabytków, duchownych milionów wiernych, którzy oddali życie za wiarę. Skarby sztuki ocalił Kościół. Kto tysiąc lat kultury Polski lekceważy, osiągnięcia narodu jest próżny. Upaść może każdy naród wielki, zniszczy dobro tylko nikczemny. Z krzyżem wielkie zwycięstwa były, obronę dumą ojczyznę ocaliły. Znak krzyża kreślono na czole, z krzyżem modlono się w szkole. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze i wasze, dodaj nam ochoty i zdolności, broń od upadłości podłości. Widziałem pomnik Stanisława Staszica, księdza metalurga, założyciela Politechniki w Warszawie. Obok opery z granitu, wybitny Polak pomazany farbą. Zadałem sobie retoryczne pytanie. Kim był Stanisław Staszic, gdybyś wiedział, to byś go nigdy farbą nie pomazał. Gdybyś wiedział o świętym krzyżu, o świętych świata, Polski, Rzymu, Asyżu. Nie wiedzą, co czynił na krakowskim przedmieściu. Czas ucieka, wieczność nas czeka. Sędzia Śródmieścia, wyrok, krzyż to śmieć. Nałożyła grzywnę modlącemu, płać. Katastrofa dziewięćdziesiąt sześć ofiar samolotu Smoleńsk, przechodnie z krzyżem, kwiaty, znicze, modlitwy. Każda z ofiar z rodziną ma własny pomnik. Przyczyny katastrofy są badane. Kiedy wynik? Dziękuję bardzo, Zygmunt Makowski.
Dziękuję, panie Zygmuncie.
Tak, są to, są to przekrojowe.
Jakby pan skomentował to pan
To, tak, to są przekrojowe ujęcia sprawy.
Krzyża na krakowskim Przedmieściu i bardzo dziękujemy panu Zygmuntowi Makowskiemu, że swój talent zaangażował w to wszystko. Sprowadziła nas tu, jak jeszcze raz powtarzam, sprawa pomnika, który został odsłonięty dwudziestego piątego listopada w kaplicy loterańskiej. Otóż protestujemy z tego powodu, że ten krzyż, który jest zainstalowany w tym pomniku, nie ma cech autentyzmu. To jest atrapa, którą wykonano i podrzucono społeczeństwu po to, żeby manipulować i tworzyć niesnaski między narodem. Dalej, nie możemy godzić się na to, żeby ta forma pomnika zasłoniła prawdziwe memoratywne tablice poświęcone zbrodni katyńskiej. Takiej formy chrześcijaństwa, takiej formy kultury nie uznajemy, protestujemy w tym momencie i odwołujemy się do opinii publicznej, która w tej chwili sugeruje nam i proponuje, żebyśmy założyli wielką księgę protestu w tej sprawie i prawdopodobnie to uczynimy. Będzie założona wielka księga protestu w sprawie pomnika postawionego w kaplicy loterańskiej, po to, żeby wykazać, że naród ma swoją godność, podmiotowość, po to, żeby wykazać, że katastrofa smoleńska wpisała się w historię narodu i nie może być przedmiotem manipulacji żadnej siły politycznej.
Kościół to przecież dążenie do piękna, perfekcji, do tego, co uzasadnia Bóg. Czy myśli pan, że przedstawiając takie, takie właściwie szkaradztwo dla mnie w kościele i szpecąc kościół świętej Anny, kardynał Nycz postępuje właściwie?
Ja nie wiem, dlaczego kardynał Nycz tutaj się odnalazł, ale zauważyłem dwie rzeczy takie. Otóż po raz pierwszy wplątano w intrygę krzyża harcerzy. Tam wykonano swój plan nikczemny. Tutaj po raz drugi uwikłano młodzież akademicką i ciała pedagogiczne. Ot po prostu ten krzyż stał się, tak jak powiedziano pierwotnie, meblem i ten mebel tutaj po prostu wykorzystywano. Nie, jeszcze raz mówimy nie dla takiego postępowania. To jest nikczemność wobec relikwii, wobec narodu, wobec jego pamięci, wobec jego tożsamości.
Czyli mamy do czynienia z meblem społecznym, a nie mamy z meblem duchowym, czyli ta sprawa duchowa z tym krzyżem ulotniła się wraz ze zniknięciem krzyża z krakowskiego Przedmieścia.
Cierpimy z tego powodu, że właśnie tej, te, temu symbolowi krzyża, który tworzył cywilizację świata, a jednocześnie tworzył godność narodową, przypisano i to bardzo wysoko, na wysokim szczeblu w sekretariacie, w sekretariacie episkopatu nazwę mebel społeczny. Nie. Ten krzyż, chociażby nawet i atrapa, nie będzie stanowiła dla narodu, dla społeczeństwa wreszcie lagodne, lagodnej yy, postawy społecznej cech mebla społecznego. Meblem społecznym możemy nazwać krzesło, stół, komodę, ale nigdy krzyż, który kojarzy nam się jednocześnie z najwyższymi wartościami. Ojciec Święty Jan Paweł drugi na Krzeptówkach prosił swój naród, społeczeństwo o to, aby bronili krzyża. I to od Giewontu do Bałtyku. To nie niemniejszym czynimy dzisiaj przed kościołem Świętej Anny. Rok temu protestowałem przeciwko tej formie powieszenia krzyża w kaplicy i jednocześnie protestowałem przeciwko sposobowi zabrania krzyża z krakowskiego przedmieścia. Teraz wróciliśmy tu po to, żeby zaprotestować przeciwko kompleksowi, jaki wytworzono w kaplicy loterańskiej z zatarciem yy, pamięci o zbrodni katyńskiej.
Wielokrotne pochówki to właściwie jest woda na młyn dla judeosatanistów w Polsce. Przecież to urąga wszelkim normom moralnym, prawnym i społecznym.
W naszej kulturze panuje takie pojęcie święta pamięć. To znaczy ta święta, która nie, nie dopuszcza manipulacji, grzebania i roz, rozkładania ponownie tego, co ma charakter święty. Tak się złożyło i to jest właśnie, i to jest właśnie uchybienie tych wszystkich, którzy byli w Katyniu, przepraszam, w Smoleńsku, którzy jednocześnie nie wykonali tego, na co, do czego zobowiązywało ich i stanowisko, i pozycja. To jest naruszone sumienie i rządu polskiego, i wojska, i także episkopatu, który w tym wszystkim funkcjonował. Taka forma pogrzebu jest urągliwa i w tym momencie jednocześnie współczujemy wszystkim, których ten proces dotykał. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że niczym niewytłumaczalne są zapisane zna- znaki inskrypcyjne na sarkofagu prezydenta Kaczorowskiego, że urodził się w Białymstoku, a zmarł w Katyniu. To była ofiara katastrofy smoleńskiej. Także niczym nieuzasadniony jest napis inskrypcyjny na sarkofagu kanclerza króla. Tam napisano, że urodził się, a jednocześnie i zmarł pod Katyniem. To nie był desant. Od po prostu oni zginęli w naszej sprawie, lecieli do Smoleńska na siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej.
No tak, ale w zamachu stanu zginęli nie tylko świeccy, zginęli duchowni i do tej pory Kościół nie wie, gdzie jest ciało księdza Rumianka.
Sądzę, że więcej tajemnic jest ukrytych i w tej chwili ciśnienie, jakie wytworzyła sprawa, nie pozwala szukać prawdy, ale my to do tej prawdy dotrzemy. Póki co dzisiaj tutaj protestujemy przeciwko takiej formie, jaka jest prezentowana w kaplicy loterańskiej z tablicą katyńską i z pomnikiem, który niby ma cechy pomnika, ale jest jednocześnie pewnego rodzaju urągliwą formą Zastosowano przeciwko narodowi. Także, także jednocześnie tutaj chcemy powiedzieć, że podejmiemy tę sprawę protestu poprzez księgę protestu, którą zaproponowali nam ludzie wychodzący z kościoła Świętej Anny.
Właśnie zwróciłem uwagę, że bardzo wiele osób, które to kręciliśmy w przeciągu dziesięciu do piętnastu minut, podchodziło i, i mówiło, żeby założyć taką księgę protestu. Panie Zygmuncie Makowski, chciałbym pan coś jeszcze powiedzieć. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się